Kto lubi być niezależny? Super. Bo dzisiejszy temat właśnie będzie o zależności. Więc dobrze, że chcemy być niezależni, że lubimy być niezależni, bo to znaczy, że dzisiejszy temat jest jeszcze bardziej nam też potrzebny i będziemy chcieli sobie troszeczkę poukładać, jak to jest właśnie z tą zależnością i jak to jest też z niezależnością. Więc na początek otwórzmy sobie Słowo Boże, które już nas wprowadzi w ten temat. Będzie to Ewangelia Świętego Jana, 21 rozdział i wersety od 18 do 23. Ewangelia Świętego Jana, 21 rozdział, wersety od 18 do 23. I możemy śledzić sobie tekst, a ja go odczytam. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego umiłował Jezus, a który to w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział: Panie, któż jest ten, który cię zdradzi? Gdy więc go Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze, lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Oto Słowo Boże. Wybrałem taki kawałek fragmentu Słowa Bożego, bo myślę, że dobrze też obrazuje właśnie zależność. I przede wszystkim, kiedy ja myślę o zależności i patrzę na uczniów i patrzę na Jezusa, to taki wniosek stawiam, że od momentu właśnie pójścia za Jezusem ich życie było zależne od Niego bardzo mocno. Zgodzicie się? Bo jak inaczej nazwać właśnie to, kiedy tu co prawda Jezus zaznacza, jaką śmiercią umrze święty Piotr, ale tak naprawdę właśnie stawia ten akcent, że do tej pory twoje życie wyglądało w taki sposób, a od tej ono będzie takie, ponieważ ciebie zapraszam do tego, żebyś poszedł za mną.
I kiedy patrzymy też na życie samego Jezusa, to przecież Jezus tak samo był zależny. Kiedy był dzieckiem, to możemy sobie wyobrazić Maryję, która właśnie go karmiła, która go wychowywała, która go owijała, która go nosiła. I tak zresztą jest z naszym życiem, że tak samo w takim okresie niemowlęcym przecież jesteśmy zupełnie zależni na przykład od naszych rodziców. Potem, kiedy dorastamy, odwraca się to w drugą stronę, widzimy to z innej perspektywy, ponieważ od nas ktoś jest zależny, czy mając dzieci na przykład, albo nie wiem, podejmując jakąś pracę zawodową, przecież inne osoby zależą od nas. No i w końcu, kiedy zmierzamy do starości, to tak samo widzimy znowu z powrotem tą zależność od innych, bo często w takim wieku podeszłym po prostu nie mamy sił do tego, żeby samemu o siebie zadbać, zatroszczyć się, tylko potrzebujemy pomocy kogoś na przykład bliskiego. I życie Jezusa przecież też było właśnie zależnością od Ojca, ponieważ misja Jezusa była jasna, konkretna i to Jezus też powtarzał, że przyszedł pełnić wolę Ojca. Więc dzisiaj będziemy chcieli na nowo zobaczyć w swoje serce i w ogóle tak myślę, że te nasze spotkania o radykalnym uczniostwie mają sens wtedy, kiedy przede wszystkim robimy sobie rachunek sumienia, no i konfrontujemy to, co tutaj słyszymy, właśnie z naszym życiem. Bo skoro mamy coraz bardziej się stawać radykalni, to musimy w jakimś sensie na pewno też zawalczyć o to, musimy nad tym pracować, a te wszystkie rzeczy, które powodują, że w jakimś sensie jesteśmy, nasze postępowanie jest przeciwne radykalnemu uczniostwu, po prostu wyrugować z naszego życia, albo przynajmniej spróbować w dużej części to zrobić. I kiedy mówimy o zależności, to oczywiście w pierwszej myśli, która się nam rodzi, no to, że mamy zależeć od Pana Boga. No i to jest prawda, ponieważ każdy z nas, myślę, kto ma też doświadczenie tego, co tutaj też Jurek wspominał, gdzie był ten moment, kiedy mogliśmy sobie przypomnieć, kiedy oddaliśmy nasze życie Jezusowi, to to jest ten moment właśnie, kiedy myślę, nasze życie jest zależne od Jezusa, od Jego woli. Ja przynajmniej staram się tak żyć, nie zawsze to wychodzi, ale właśnie od momentu, kiedy powiedziałem Jezusowi, Ty bądź na pierwszym miejscu, staram się to tak układać w moim życiu, żeby faktycznie Jezus był na pierwszym miejscu. Ale oczywiście oprócz tej zależności od Boga mówimy też o zależności od ludzi. I tu myślę, że często jest większy problem, przynajmniej ja się tak mogę podzielić, ale myślę, że mechanizm naszego myślenia jest podobny, więc śmiem twierdzić, że z tym mamy gorzej. No bo ponieważ jakby dajemy też zaufanie człowiekowi w jakimś sensie. No nie jest to Bóg, który wiadomo jest miłością, troszczy się o nas, chce naszego dobra, więc na pewno jest to jakiś trud. No ale niemniej jednak Pan Bóg wzywa nas do tego też, żebyśmy zależeli od ludzi.
I jeżeli popatrzymy na nasze bycie chociażby we wspólnocie, to też możemy powiedzieć, że faktycznie uczymy się tej zależności od drugiego człowieka. Bo przecież na przykład spotkania w grupach, czy w ogóle życie w grupie małej kształtują nie tylko animator, ale przecież wszyscy członkowie. Że pewne decyzje, które podejmujemy we wspólnocie, na przykład są konsultowane, czy z animatorem, czy z odpowiedzialnym za rocznik. Więc tutaj myślę, mamy okazję do tego i dobrą szkołę, żeby po prostu uczyć się też zależności od drugiego człowieka. I teraz oczywiście, jeżeli byśmy powiedzieli, że mamy być zawsze zależni, też by było błędem, bo są sytuacje, w których musimy powiedzieć, że też potrzebujemy postępować niezależnie. Ale oczywiście nie w takich sytuacjach, że co nam się podoba, to wtedy jesteśmy zależni, a co nam się podoba, to stawiamy kontrę. Ale oczywiście w takich sytuacjach, kiedy w jakimś sensie, nie wiem, coś by nam zagrażało, albo byłoby jakimś nadużyciem ze strony na przykład jakiejś osoby, no to oczywiście musimy to tutaj powiedzieć, że jesteśmy niezależni. Albo jeżeli na przykład dana, nie wiem, sytuacja, dana relacja byłaby dla nas toksyczna, to oczywiście też tutaj musimy powiedzieć o jakimś radykalizmie i o jakiejś niezależności. Ale jeżeli byśmy taką wagę mieli postawić tutaj, to myślę, że więcej jest takich sytuacji, kiedy Bóg nas zaprasza do zależności. I teraz takie dwie podstawowe myśli, kiedy mówimy o zależności. Pierwsza to jest pokora, a druga taka myśl to jest upokorzenie. I myślę, że jeżeli pamiętacie, ja pamiętam, że był już kiedyś taki temat o upokorzeniu, ksiądz Przemek ogłosił, to tam dosyć tak szczegółowo mówiliśmy o tym, czym jest upokorzenie. Ale jeżeli popatrzymy na samo słowo, to upokorzenie można by było przetłumaczyć jako u progu pokory, czyli coś, za czym zaraz właśnie jest pokora. I teraz jest to dosyć trudne, bo znowu musimy dobrze to zrozumieć. Nie chodzi o upokorzenie na zasadzie teraz, że ktoś nas zrówna w cudzysłowie z błotem i my w imię miłości nic z tym nie będziemy robić i będziemy się jeszcze cieszyć, że ktoś tak postąpił. Tylko bardziej chodzi o sytuację, kiedy właśnie w pokorze staję w danej sytuacji, gdzie być może moje odczucia są takie, że zostałem upokorzony, ale tak naprawdę, no właśnie, kiedy jest pokora, kiedy w pokorze stajemy, nagle się okazuje w tej sytuacji, że być może Pan Bóg ma rację, że być może człowiek drugi ma rację i wtedy te sytuacje właśnie sprawiają, że możemy uczyć się tej zależności.
Jest taki mechanizm, nie wiem, czy wy się z tym zgodzicie, ale ja to widzę też po sobie, że jeżeli na przykład jesteśmy w jakiejś trudnej sytuacji, konfrontujemy się z kimś w jakiejś danej sytuacji, to pierwszym naszym odruchem jest albo atak, w takim sensie, że oczywiście kontrujemy tutaj, żeby poprzeć swoje racje i swoje odczucia, a drugi to są wymówki. I tutaj taką małą dygresję podzielę się z wami, kiedy pojechałem na przegląd mojego samochodu, który już jest leciwy, więc wiadomo, jak przeglądy wyglądają, w takim sensie, że no ja zawsze drżę, czy wszystko będzie w porządku. No i wjechałem normalnie na stację diagnostyczną, mając oczywiście nadzieję, że wszystko będzie dobrze. No i generalnie było dobrze, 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 ale w pewnym momencie jakaś tam była jedna rzecz, już nie pamiętam dokładnie jaka, że ten właściciel tej stacji okręgowej mówi, no, że coś tam jest zaniedbane i trzeba by było po prostu z tym zrobić i o to się zatroszczyć w tym samochodzie. No i ja od razu w odczuciu, w takim odruchu moim bezwarunkowym oczywiście się tłumaczę, że to nie jest tak do końca, bo wie pan, ja tutaj do tego auta dokładam, robię regularnie jakieś naprawy i tak dalej, i tak dalej, robiłem z tym zawieszeniem. No i tam oczywiście jadę tutaj swoją linię obrony. No i po czym ten właściciel tak na mnie patrzy i mówi jedno krótkie zdanie. Wy swoje, a my swoje. No i to właśnie była sytuacja, która myślę pasuje też do tego naszego dzisiejszego tematu, że często kiedy stajemy w momencie, kiedy musimy być zależni, czy wchodzimy w ten moment zależności, właśnie rodzi się w nas jakiś taki od razu, że chcemy się tłumaczyć, że chcemy uciec od tej sytuacji. Ale takie sytuacje powodują, że nie wpuszczamy też pokory do tych sytuacji i z pokorą nie przyjmujemy danej rzeczywistości. I teraz tak myślę, kiedy się nad tym zastanawiałem, że w takiej sytuacji, kiedy jest jakiś zgrzyt, że coś mi na przykład nie pasuje, to wartością jest szukać argumentów, które potwierdzą właśnie tezę tej osoby, która to na przykład mówi i faktycznie spróbować się zgodzić, szukając tych pozytywnych rzeczy, a dopiero wtedy, jeżeli takie się nie pojawią albo po prostu jakoś nie będzie ich, oczywiście mówimy tutaj o uczciwym podejściu do sytuacji, no to wtedy możemy powiedzieć, że jakieś tam, nie wiem, na przykład nasza racja w danej sytuacji jest. I myślę, że to jest ważne, bo kiedy mówimy o pokorze, to ciężko nam jest właśnie w takiej sytuacji po prostu powiedzieć, nie wiem, zostawiam tą sytuację, swoje odczucia, zastanowię się nad tym, albo się zreflektuję, albo przyjmę właśnie to, co na przykład słyszę od drugiej osoby.
I myślę, że pokora, tak jak kiedyś też tutaj powiedziałem i kiedyś usłyszałem, i jest to takie inspirujące też dla mnie, że pokora jest matką wszystkich cnót, a pycha jest królową wszystkich grzechów. I tym bardziej mnie to osobiście motywuje do tego, żeby o pokorę w życiu walczyć i po prostu w tych sytuacjach, kiedy właśnie jestem w momencie na przykład upokorzenia, w takim swoim odczuciu, że nie wiem, czuję się niesłusznie na przykład, nie wiem, oceniony albo niesłusznie ktoś mi zwrócił uwagę, to to jest ten moment, kiedy mogę spróbować uczyć się pokory i mogę właśnie w ten sposób zależeć. Bo Pan Bóg chce, żebyśmy zależeli. I takie sytuacje właśnie sprawiają, że możemy jeszcze bardziej po prostu dążyć do świętości. I możemy stawać się jeszcze bardziej ludźmi Jezusowymi. I teraz mówiąc o pokorze, to takie 5 punktów dosłownie, jak o nią walczyć, albo co nam pomoże w tym, żeby w jakimś sensie pokorę osiągnąć. Przede wszystkim to jest dziękczynienie. Tak jak mówiliśmy kiedyś o rachunku sumienia świętego Ignacego Loyoli, to właśnie ten rachunek zaczyna się od dziękczynienia. Po to, żeby sobie uświadomić, jaki jest Pan Bóg, jak ja właśnie zależę od Niego, jak wiele mam od Niego, jak to, kim jestem, jak żyję, to jest właśnie Jego dzieło. To jest taki pierwszy punkt, gdzie faktycznie stojąc w dziękczynieniu możemy uczyć się pokory. Druga rzecz, no to jest przede wszystkim też wyznawać nasze grzechy i widzieć tą naszą małość, naszą niedoskonałość przed Bogiem, przed ludźmi i umieć po prostu też popatrzeć na siebie z takiej perspektywy właśnie miłości, ale też w tej miłości, która obnaża pewną prawdę o nas, pewne złe nasze postawy, złe postępowanie. No i radykalny uczeń w takiej sytuacji oczywiście walczy o to, walczy ze swoim grzechem i chce po prostu przybliżyć się jeszcze bardziej do Boga. Trzecia rzecz to jest upokorzenie, to już mówiliśmy, nie będę tutaj rozwijał tego wątku. Czwarta rzecz to jest to, żebyśmy w naszym życiu po prostu potrafili Panu Bogu też zaufać. Tak jak właśnie apostołowie, tak jak przeczytaliśmy też w tym fragmencie, kiedy Jezus mówi pójdź za mną, to nie jest no pójdę, może, może nie pójdę, albo w danej sytuacji pójdę, tylko to jest właśnie konkret, który chcemy realizować. I teraz wiele w naszym życiu jest też takich sytuacji, kiedy mówimy o radykalnym uczniostwie, że zabiegamy o wiele rzeczy, które są dookoła nas. To może być praca, może być jakiś, nie wiem, rozwój zawodowy, jakieś hobby, nie wiem, cokolwiek, co właśnie w jakimś sensie zjada nasz czas i powoduje, że gdzieś ta praca nad tą pokorą może nam uchodzić na bok. I teraz uwaga, nie chcę powiedzieć, że to jest złe.
Ale żeby faktycznie radykalny uczeń zrobił taki sobie rachunek sumienia, czy moje życie nie jest skupione na jakichś rzeczach, które powodują, że w tej zależności od Boga się oddalam. I dzisiaj na modlitwie będzie taka okazja, że będziemy też sobie chcieli zrobić krótki rachunek sumienia właśnie w tym kontekście i pomyśleć, czy są takie przestrzenie w naszym życiu. I myślę, że kiedy mówimy też o zależności, kiedy chcemy właśnie podążać za naszym Panem, za naszym Mistrzem Jezusem, to przede wszystkim jak popatrzymy właśnie na krzyż, to widzimy tego, który jest naszym przyjacielem. I dzisiaj was chcę zaprosić do takiej modlitwy, żebyśmy właśnie podeszli, w sensie nie fizycznie, bo nie możemy, ale tak duchowo podeszli do Jezusa właśnie w takiej postawie, że On jest naszym przyjacielem. Że On dzisiaj mówi każdemu z nas: pójdź za mną. Że On dzisiaj chce, abyś ty jeszcze bardziej i twoje życie zależało od Niego. Żebyś jeszcze bardziej dzisiaj chciał pracować nad pokorą. I o tą pokorę też będziemy później prosić w tej modlitwie, bo jej potrzebujemy, potrzebujemy się też tego uczyć i przede wszystkim potrzebujemy tej siły, która pochodzi od naszego przyjaciela Jezusa, żebyśmy tą pokorę mogli osiągać w danej sytuacji naszego życia.